Szanowni Państwo, w związku z faktem, iż począwszy od 2020 roku mediacja jest usługą powszechnie świadczoną w punktach nieodpłatnej pomocy prawnej oraz w punktach nieodpłatnego poradnictwa obywatelskiego, chciałbym przybliżyć Państwu ideę mediacji jako polubownego sposobu rozwiązania sporów. Mediacja jest pomocna we wszelkich problemach i sporach między ludźmi. Prowadzona jest między innymi w sprawach pracowniczych, które dzisiaj chciałbym pokrótce omówić. Przy okazji informuję, iż ośrodek mediacji działający w Stowarzyszeniu DOGMA w chwili obecnej podejmuje szereg spraw, między innymi właśnie z zakresu spraw pracowniczych, które nierzadko kończą się zawarciem między stronami ugody. W prawie pracy istnieje kilka sposobów rozwiązania sporów w drodze mediacji. Można zawrzeć umowę o mediację przed złożeniem pozwu do sądu, oczywiście jeżeli strony sporu dobrowolnie zgodzą się na prowadzenie mediacji. W niektórych zakładach pracy działają komisje pojednawcze. Celem działania komisji pojednawczych jest polubowne załatwienie sporów zaistniałych w miejscu pracy. Musimy pamiętać, że pracownik może zgłosić do komisji prośbę o rozwiązanie swojego sporu, która w celu rozwiązania konfliktu wdroży postępowanie mediacyjne. Po tym, jak jedna ze stron sporu złoży pozew, sąd może wydać postanowienie, w którym skieruje strony do mediacji, jeżeli z okoliczności sprawy wynika, że strony są gotowe poddać się właśnie procedurze mediacyjnej. Z kolei prowadzenie sporu przed sądem mogłoby powodować eskalację konfliktu, zbytnio duży formalizm. Sąd skieruje sprawę do mediacji, jeśli strony sporu wyrażą na to zgodę, o co serdecznie proszę i do czego Państwa zachęcam. Na pierwszej rozprawie jedna ze stron może również zgłosić wniosek o skierowanie sprawy do mediacji. Jeśli druga strona nie sprzeciwi się takiemu rozwiązaniu, sprawa zostanie przekazana mediatorowi. Generalnie do mediacji można skierować sprawę do czasu trwania postępowania sądowego lub nawet po zapadnięciu wyroku, jeśli strony dojdą do wniosku, że należy rozwiązać jeszcze inne kwestie sporne, które nie były rozpatrywane przed sądem. Rozróżnia się, drodzy Państwo, zatem dwie drogi mediacji. Pozasądową, czyli w drodze umowy o mediację przed wszczęciem procesu sądowego, i sądową, czyli mediację prowadzoną po skierowaniu stron do mediatora przez sąd. Na stronie internetowej Stowarzyszenia DOGMA znajdziecie Państwo poradnik, w którym podejmowane są zagadnienia z zakresu mediacji w sprawach pracowniczych. Możecie się Państwo z tym poradnikiem zapoznać. W sprawach szczegółowych pytań, czy też indywidualnych sprawach, między innymi sprawach z zakresu spraw pracowniczych, serdecznie zapraszamy Państwa do skorzystania z porad, które obecnie świadczone są przez prawników, doradców obywatelskich oraz mediatorów Stowarzyszenia DOGMA w formie zdalnej. Serdecznie zapraszamy.